Przyjdzie, Panie, zaginąć, ratunku potrzeba, którego ja nie pragnę, jak od Ciebie z nieba. Twej się woli polecam,
Nazywam się Adam Strug, jestem śpiewakiem. Spieszę Państwu donieść, że zbliża się długo oczekiwany przeze mnie i przez środowisko, które reprezentuje moment wznowienia śpiewnika Pelplińskiego. Pelplińskiego od miejsca wydania, Kellera od nazwiska kodyfikatora, a pełny tytuł dzieła brzmi Zbiór pieśni nabożnych katolickich do użytku kościelnego i domowego. Zbiór kodyfikuje najważniejsze używane w połowie dziewiętnastego wieku w Polsce pieśni kościelne. Śpiewnik pelpliński powinien być w domu każdego polskiego inteligenta, każdego melomana, każdego miłośnika literatury polskiej. Niezwykle ważną rolę odegra także na polskiej wsi, gdzie po dziś dzień wykonuje się pieśni zebrane w tym śpiewniku. W imieniu pomysłodawców przedsięwzięcia proszę wszystkich o wsparcie tego jakże pożytecznego dla polskiej kultury dzieła.
stoi. Tylko się jego szumu daremnie zwierz boi. Tylko się jego szumu daremnie zwierz boi.